Czy wy, moi drodzy, naprawdę nie rozumiecie, że to jest turniej? Mundial to jest turniej, a Polska gra tutaj o najwyższą stawkę, o zdobycie Pucharu Świata. Przecież to był mecz ewidentnie zagrany tak, mówię o tym meczu z Argentyną, żeby Francuzi w ogóle nas nie mogli rozczytać. No przecież my prawie w ogóle piłki nie mieliśmy, no to z czego oni nas rozczytają? No? Nie wiedzą, jak się dzisiaj prezentujemy. Świetna myśl taktyczna naszego selekcjonera. Byliśmy na łączach z tym stadionem obok. Wszystko, wszystko było pod kontrolą. Cokolwiek by się działo tutaj, trzeba by było strzelić, byśmy strzelili. Jedną żółtą jeszcze mogliśmy złapać, no to złapaliśmy. Wszystko pod pełną kontrolą. Zrozumcie, to nie chodzi o jeden mecz, tu chodzi o zwycięstwo w turnieju. Francja jest dzisiaj zielona, w ogóle nic nie wie na nasz temat, nic. No ile my żeśmy razy tą piłkę tam mieli? Świetnie, świetnie to rozegrał Czesław Michniewicz. Awans, a przed następnym rywalem możemy po prostu każdą taktykę obrać, bo i tak po prostu nie wiedzą, jak gramy. Trzymajcie się.